Wrzesień to czas krośnieńskich saperów. Właśnie w tym miesiącu świętują oni rocznicę sformowania batalionu. W tym roku to już 81 lat. Tradycyjnie więc 5. Kresowy Batalion Saperów uczcił ten dzień u siebie w garnizonie. To moment, by spojrzeć i podsumować miniony rok.
To czas pełen wyzwań, którym sprostaliśmy z oddaniem i poświęceniem. Dziękuję Wam za wysiłek włożony w ochronę i zabezpieczenie granicy naszej ojczyzny, za udział w ćwiczeniach i szkoleniach, które podnoszą nasze kwalifikacje i gotowość bojową, za codzienną, trudną i wymagającą służbę związaną także z udziałem w akcjach kryzysowych, za szkolenie i przekazywanie doświadczenia uczestnikom bazowych kursów podoficerskich oraz młodym ochotnikom z dobrowolnej zasadniczej służby wojskowej.
Tylko w tym roku patrol saperski zrealizował już 115 zgłoszeń. To pokazuje, jak potrzebni są saperzy i jak odpowiedzialna jest ich praca.
Moi saperzy, jak to generał Kosanowski mówi, twoi saperzy, zawsze mówię moi saperzy. Dziękuję wam, dziękuję, jeszcze raz dziękuję za to, że jesteście. Za to, co robicie i jak robicie. Za to, że też nie przysparzacie mi i dowódcy wielu problemów natury dyscyplinarnej. Jest to cenne.
Ich działania są doceniane przez wiele osób. Podziękowania dla saperów płynęły tego dnia z wielu stron.
Służba saperska to ogromny zaszczyt i odpowiedzialność. Dzięki waszym wyjątkowym umiejętnościom Wojsko Polskie może skutecznie działać w najtrudniejszych warunkach terenowych i bojowych. Dziękuję za to, że z honorem służycie Rzeczpospolitej Polskiej. Wasze poświęcenie jest wyrazem dojrzałego patriotyzmu, odwagi i troski o dobro wspólne.
Od lat żołnierze z krośnieńskiego batalionu podejmują ryzyko, by zapewnić bezpieczeństwo ludności. To nie są tylko działania związane z wyjazdami do niewybuchów. To coś znacznie więcej.
Codzienność jest zdawaniem egzaminu. Ten egzamin wielokrotnie żołnierze tego batalionu zdali bardzo dobrze. Najlepszym dowodem na takie zdawanie egzaminu był zeszły rok, kiedy zamiast świętować musieliście walczyć z powodzią. Z powodzią, która dotknęła nas, samorządowców i przede wszystkim mieszkańców z terenu naszego powiatu, i za to bardzo Wam serdecznie dziękujemy.
Święto było także okazją do wyróżnień, odznaczeń, awansów i nagród. Wszystkim nagrodzonym serdecznie gratulujemy.
Następnie widzimy kolumnę kompanii saperów pod dowództwem porucznika Szymona Wylęgałki. Kolejnym pododdziałem jest kompania saperów.